Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej podaje komunikat o stanie wód głównych rzek Polski. Na Bugu we Włodawie przybyło 3, na Odrze w Miedoni ubyło 2, na Wiśle w Zawichoście przybyło 4. Ale z tego, co mam na plecach, to chyba przybyło więcej. Andrzej Kurek zresztą wiedział, kiedy pojechać na urlop, jak trzeba pod parasolem siedzieć, z którego leje się woda. Ten pozornie banalny komunikat, który codziennie słyszą słuchacze Polskiego Radia, jest fragmentem pewnej większej całości. Walki człowieka o to, by ta wielka woda, która niestety przychodzi co roku, a w katastrofalnych rozmiarach raz na 2-3 lata, powodując powodzie, które kosztują miliardy złotych, jest po prostu sygnałem, że ludzie próbują coś jednak robić. Że próbują chociażby mierzyć, badać, by te pesymistyczne informacje zamienić w coś, co można by wykorzystać jako choćby ostrzeżenie.
No a jak te próby wyglądają tak naprawdę? No wysyła się odpowiedzialnego pracownika, który nad brzegiem sprawdza dokładnie na wodowskazie, ile tej wody przybyło lub ubyło.
I stąd jest to, że na Miedoni przybyło 2.
Centymetr tu, tak, centymetr tam. To jedna sprawa, no ale stan wody w rzece to jest jedno, a druga rzecz to ile tej wody jeszcze przybędzie. No i tutaj znowu odpowiedzialny pracownik udaje się do deszczomierza, czyli urządzenia, banalnie mówiąc baniaczka, do którego się wlewa po prostu woda. Ten akurat wyposażony jest jeszcze w przegrodę, która umożliwia zatrzymywania się śniegu, a więc badanie opadów zimowych, żeby nie wywiewało wierzchem. No i tu w środku znajduje się taki zbiorniczek, do którego ta woda się wlewa. Proszę, menzurka, pracownik wlewa.
Odstawia, patrzy i wychodzi, że nalało 70 mm, czyli bardzo spory deszcz. No ale trzeba przyznać, że są to środki dosyć trywialne, jak na taką rangę problemu.
No to, no wiesz, to jest...
A zresztą nie tylko przecież deszcz, nie tylko wysoki stan wód powoduje powodzie. Gro powodzi zimowych jest spowodowane poprzez zatory lodowe. Zatory tworzą się w miejscach znanych od lat i o tym wiemy od dziesiątków lat, że właśnie w tym miejscu, na tym zakolu rzeki tworzy się zator.
Mogę cię na chwilę tą konewkę powiedzieć.
Nic na to nie jesteśmy w stanie zrobić.
Ja ci powiem,
Po prostu patrzymy i czekamy, co będzie.
wszystko zależy od tego, jak się każdą rzecz interpretuje.
Może trochę nogi.
No, można oczywiście tak, z przymrużeniem oka i udawać, że to jest tak proste, że aż prymitywne, ale to niekoniecznie jest prawda, dlatego że takie urządzenie do pomiaru opadu jest niesłychanie ważne, a może być po prostu znacznie mądrzejsze. Nazywa się wtedy naukowo pluwiograf. Też oczywiście musi padać deszcz, który poprzez taki kominek wlewa się do specjalnego urządzenia. Tutaj jest tłok, który unosi ku górze specjalny pisak i na...
To mało tego deszczu zrobił.
No, już tego deszczu wystarczy, przepraszam cię bardzo, tylko dwa przybyło w Miedoni. Natomiast ten bęben poruszany jest mechanizmem zegarowym, milimetrowy papier, pisak i w funkcji czasu zdobywamy informację precyzyjną o wielkości opadów. To jest pierwszy jakby elementarna informacja, którą trzeba zdobyć. W jakim czasie ile tej wody przybyło, żeby ocenić, co się w rzekach będzie w jakimś najbliższym czasie działo. Ale to byłaby tylko połowa sprawy, bo ten przybór wody spowodowanej opadami przemieszcza się w zależności od tego, jak prędko płynie woda w rzece. I tu z kolei istnieje również specjalne urządzenie do pomiaru tej prędkości. Nazywa się to młynkiem Otta, wiatraczek i specjalny kierunkowskaz, który pozwala po zanurzeniu całego urządzenia w wodzie ustawić go tak, by był równolegle do kierunku przepływu. Dalej specjalny licznik połączony z tym wiatraczkiem ustawia się precyzyjnie ilość czasu, jaki będzie trwał pomiar, w tym przypadku 10 sekund z dokładnością do 0,1 sekundy, a w tych dolnych okienkach będzie się pokazywała ilość obrotów. Ruszamy.
Wiatraczek kręci się, licznik rejestruje ilość obrotów, całość pomiaru trwa 10 sekund, już się skończył. Odczytujemy wynik, 58 obrotów w ciągu 10 sekund i teraz ta wartość podstawiona do odpowiedniego wzoru pozwala ocenić prędkość przepływu wody, czy będzie to 8 metrów na sekundę, czy 10 i stwierdzić, że w związku z tym na przykład fala wysoka znajdzie się w określonym miejscu za 20 godzin, czy za 40, czy za 58.
No ale dobrze, ale nie uwzględniasz pewnych czynników, bo to wyczerpałeś prawie 100% możliwości badania opadów. Jak mówiłeś, natomiast jeszcze istnieją pewne drobne, ale wpływające na końcowy wynik elementy, współczynniki. Mianowicie współczynnik parowania. Nie wiadomo, w jakim obszarze spadnie deszcz. Jeżeli spadnie w lesie, na las, w okolice zalesione wokół rzeki, wówczas duża część tej wody zostanie odparowana do atmosfery. Duża część wsiąknie w ziemię, pozostanie w ziemi, las ją wchłonie. Natomiast jeżeli ta sama ilość wody spadnie w terenie górzystym, nie ma w co się specjalnie wsiąkać, bo jest skała, prawda? W związku z tym natychmiast zlewa się do rzeki. I te obliczenia już będą w tym wypadku inne.
No dobrze, ale no wszystko prawda, ale jeżeli tak podejść, to można w ogóle nic nie robić, po prostu tylko czekać, aż fala powodziowa zaleje wszystko wokół. Natomiast zgodziłbym się co do jednego, że są to metody wszystko niezbyt precyzyjne i może nie za bardzo doskonałe i dlatego
I jeszcze zbyt wolne, wydaje mi się, żeby można było w odpowiednim czasie zareagować.
to też, ale równocześnie jest i problem taki, że jest to metoda bezspornie bardzo tradycyjna, natomiast można pomyśleć o tym, żeby jak wszystko zrobić to po prostu inaczej.
Dużo wody musiało upłynąć w rzekach, zanim ludzie nauczyli się mierzyć, ile jej upłynęło naprawdę. A jest to wiedza często na wagę życia rzeki i ludzi. Od szybkości przepływu zależy nie tylko ilość zanieczyszczeń, jakie rzeka może wchłonąć, ale i bezpieczeństwo wszystkiego, co zbudowano na jej brzegach. Dotychczas robiono to zawsze w ten sposób. Prąd wody obraca śmigiełko, śmigiełko obraca licznik, a człowiek obraca kartki podręcznika i odczytuje szybkość przepływu wody. Ważne jest przy tym, by znać dokładnie głębokość rzeki, a skąd pewność, czy wodowskaz opiera się rzeczywiście na dnie, czy też ugrzązł w mule i osadach.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 centimeters deep.
By nabrać tej pewności, potrzeba niekiedy aż 50 pomiarów. Skoro więc rzeki nie da się po prostu zatrzymać i zważyć, trzeba było pokonać ją sprytem i wykorzystać to, co jest jej żywiołem – płynność.
The water out, water level now. Yeah, I'll just make a little bit more water and then just rise it as well.
Z początku wszystko wygląda dość tradycyjnie. Łata, teodolit, łata, teodolit.
Okay, right, it's level.
2.10.
Ale wszystko zmienia się wraz z zapaleniem silnika sprężarki. Manometr, przewody, specjalne złącza i można rozwijać. Ale tak, by jak najdokładniej utopić ten rurociąg w wodzie. A potem komenda. Powietrze naprzód. Oczywiście sprężone powietrze. Rura leżąca na dnie uzbrojona została w otwory zakończone specjalnymi dyszami. Tędy bąbelki powietrza podróżują ku powierzchni. Ze wszystkich otworów w tym samym tempie. A gdy wreszcie jak oliwa wypłyną na wierzch, stworzą pewien niepowtarzalny obraz, wiadomość zaszyfrowaną tajnym pismem. Ta wiadomość to profil przepływu. Utrwalony okiem fotograficznej kamery, zostanie później całkowicie rozszyfrowany. Tak wygląda twarz rzeki, pokryta powietrznymi bąbelkami, których układ jest tak unikalny, jak linie papilarne na ludzkiej ręce lub zmarszczki na twarzy. Świetlne pióro wodzi po tych zmarszczkach utrwalonych przez bąbelki, a komputer zapamiętuje współrzędne każdej z nich. Teraz trzeba dorzucić kilka szczegółów, szerokość rzeki i pozycję kamery. Resztę, choć w międzyczasie upłynęło sporo wody, zrobi komputer. I odpowie w metrach na sekundę.
No i mamy jeszcze jedno eleganckie rozwiązanie, ale informacja ta jest identyczna, jaką uzyskalibyśmy dzięki tym prezentowanym już pomiarom. Sprowadza się to po prostu do uzyskania danych o stanie istniejącym. No i tego typu biuletyny hydrologiczne wydaje nawet nasz Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, w których jasno na białym, a nawet kolorowo na białym można się przekonać, jaki jest stan wód w rzekach w dniu dzisiejszym, a nawet jakie są przewidywania na najbliższe dni. Z tym, że jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to w tym przypadku jest to 10 stycznia 84. Dość dokładnie widać, gdzie są rzeki w stanie, te grube, ciemne linie, gdzie są rzeki w stanach wysokich, bardziej przerywane w stanach średnich i kropkowane w stanach niskich. Również stan zlodzenia rzek takimi wężykowatymi liniami na południu Polski, w okolicach Nowego Sącza, Leska, Przemyśla, tam te rzeki zamarzły i widać, że lód jest brzegowy, a na niektórych odcinkach śryż, czyli taka kasza w rzece. To jest prognoza, to jest opisanie wód, stanu wód w rzece. A oprócz tego jeszcze ciekawymi parametrami hydrologicznymi jest suma opadów, ponieważ ona wpływa na ten stan wód w rzece i tutaj znowu są linie odpowiadające opadom określonym w danym obszarze kraju. Na innej mapie grubość pokrywy śnieżnej, no i stan wód gruntowych na trzeciej kolejnej mapie, ponieważ te wszystkie parametry, jeżeli woda będzie nasiąknięta jak gąbka, więcej tej wody nie przyjmie. Jeżeli będzie sucha, przyjmie ją. I ten parametr również ma wpływ na to, co się będzie działo w rzekach. Otrzymujemy więc wspaniałe dane wyjściowe, że jest jakoś, prawda? Coś wiemy na dany temat w określonym czasie. Natomiast co będzie jutro?
No więc właśnie,
I tu przewidywany rozwój, ja z biuletynu ci jeszcze przeczytam, sytuacji hydrologicznej w okresie od 11 do 17, czyli dzień później, cały tydzień w przód.
no czytaj z biuletynu, czyli z niczego.
W rzekach na obszarze kraju występować będą niewielkie wahania stanu wód, czyli praktycznie dokładnie nic nie wiadomo, prawda?
No więc właśnie, no tak przeczytałeś, jakbyś niczego nie przeczytał, bo właśnie o to mi chodziło, że tego typu rejestracja rzeczywistości jest tylko opisaniem tego, co zostało przy pomocy mniej lub bardziej tradycyjnych metod zarejestrowane. Natomiast to, co jest w hydrologii najbardziej fascynujące, a równocześnie co najbardziej wszystkich denerwuje, to jest sprawa prognozy. Sprawa narysowania w jakiś sposób obrazu przyszłości. To dotyczy zarówno rozwoju pogody, na te prognozy wszyscy się na ogół zżymają, natomiast większą
Ale co ciekawsze, prognozy hydrologiczne biorą się również z prognoz meteorologicznych. Jeżeli te będą niedobre, to te będą również niedobre.
bezwzględnie. No więc tak, ale jedne i drugie nie będą dobre tak długo, póki nie wymyślimy po prostu dobrych matematycznych modeli, które dadzą się analizować przy pomocy metod komputerowych. I tutaj jest właśnie punkt wyjścia do czegoś takiego. Ogromne kolumny cyfr opisujące pewne zarejestrowane zjawiska. Teraz to jest po prostu strawa, to jest karma, którą zostanie nakarmiony komputer i jego zadanie,
Zjawiska rozumiesz przez to, że to jest określony stan wód w rzekach, określona ilość opadów, z rozmaitych stacji umieszczonych w dorzeczu jakiejś tam rzeki.
wszystko to, o czym mówiliśmy do tej pory. Oczywiście. Wszystkie te dane, o których mówiliśmy do tej pory, zebrane w najróżniejszy sposób. I <clears throat> oczywiście to mogą być i dane też z różnych okresów czasu, wieloletnie. I teraz to, co umieszczone jest tutaj Poniżej tej kreski, a ma kolor czerwony, to są opady, ale te, które przewidywał komputer. Natomiast tu powyżej te czarne wykresy to są rzeczywiście zaobserwowane w tym czasie opady. Kolejne dni, 11, 12, 13, na tej skali wielkość opadów. Widać, że oczywiście ta prognoza komputerowa nie jest dokładna, to znaczy wielkości opadów faktycznie w rzeczywistości były większe, ale ich rozkład w czasie został bardzo dobrze i dokładnie przewidziany. Teraz przenosimy się w tę część wykresu. Tutaj są prognozy, znów czerwoną kreską wyrysowane, tego, jak będą układały się stany wód. Widać, że pomiędzy 14 a 16 dniem, który obejmuje okres komputerowej prognozy, nastąpi wysoka fala, być może powodziowa. To jest wyraźne ostrzeżenie sformułowane wiele dni naprzód. W rzeczywistości było gorzej. Ta fala wysoka okazała się być większa niż przewidywano. Co nie znaczy, że wartość tej prognozy jest mała. Po prostu wszystkie te błędy biorą się ciągle stąd, że mamy do czynienia ze zjawiskami przyrodniczymi, które po prostu szalenie trudno dają się przedstawić w postaci modeli.
I co ciekawsze, im te zjawiska są szybsze, im gwałtowniejsze, tym bardziej wymykają się spod naszej kontroli.
Ale
Jak każde zjawisko fizyczne, po prostu staje się niemierzalne, jeżeli przekroczy pewną granicę szybkości zachodzenia.
no i dlatego upieram się, że w momencie te prognozy będą dobre w momencie takim, gdy zdobędziemy umiejętność tworzenia modeli matematycznych na tyle skomplikowanych i doskonałych, że będą oddawały te wszystkie niuanse i pewne kaprysy przyrody.
I ja myślę, że sam model to jeszcze zbyt mało.
Chmury zwiastują grozę, obwieszczają deszcz, czasami ulewy o niezwykłej sile. Patrzymy więc na niebo, próbując ocenić, czy będzie to burza, mrzawka czy oberwanie chmury. Obserwujemy jednak inaczej. Oko zastąpiły fale radiowe. Wiązki radarowych sygnałów penetrują przestrzeń w poszukiwaniu kropli wody. Gdy je znajdą, powracają echem do czaszy anten. Tu skupione na detektorze, wzmocnione tysiące razy i policzone z niezwykłą precyzją, układają się w obraz odległego deszczu. Tym razem sygnały nie kończą swego żywota na ekranie radaru, a biegną wprost do komputera. Zamieniają się przy tym w mozaikę barwnych kwadratów. Każdy z nich odpowiada w rzeczywistości powierzchni 25 km2. A czerwień oznacza tu obfite opady, sygnał niebezpieczeństwa. Cały system składa się z czterech stacji radarowych wysyłających co kwadrans meldunki do centralnego komputera. Informacje te pozwalają maszynie określić z dużą dokładnością przemieszczanie się strefy opadów. Szybkość i kierunek wiatru to wszystko, co trzeba dodać, by uzyskać prognozę. Monitorowa chmura, zbudowana z informatycznych kwadratów, przesuwa się nad tereny zagrożone opadami w ciągu najbliższych godzin. Ostrzeżenie zapisane na magnetycznym dysku gotowe jest do wysłania dalej.
Komputer już wie, że za 4 godziny centrum burzy znajdzie się nad górzystym terenem i zagrozi miastu w dolinie. Na razie ostrzega przed możliwością powodzi. Brak jeszcze ostatnich danych o intensywności opadu i stanie wody w rzece przepływającej przez miasto. A gdy te trafią do maszyny, program symuluje przepływ wody w rzece spodziewany za kilka godzin.
Right, Philip. We'll do a prediction for this catchment.
Szczyt znacznie przekracza pojemność koryta.
We'll use the radar data.
Masy wody spływające z gór wedrą się na ulice miasta. To już pewne.
It looks as if the alarm will be reached in a couple of hours. Right, I'll advise the area officer.
Procedura alarmowa. Do akcji wkraczają służby przeciwpowodziowe.
I have a warning for you. We should reach the alarm level in section K in a couple of hours.
Z analizy sytuacji wynika, że zagrożony jest rejon K w ciągu najbliższych 3 godzin. Rusza lawina poleceń, szczegóły ewakuacji, zamyka się dla ruchu zagrożony teren.
Roger, will do.
Przygotowanie na najgorsze to w walce z powodzią połowa sukcesu. Chłodne kalkulacje wkrótce nabierają realnej groźby. To nie kaprys maszyny, a jednak siły natury. Komputer dowiódł, że potrafi przewidywać. Program symulacyjny się sprawdził. Wiadomo już dokładnie, co i gdzie zostanie zalane. Nie wiadomo jedynie, jak zapobiec katastrofie. Na to współczesna technologia jeszcze nie daje odpowiedzi.
Wyrafinowane urządzenia, elektronika XX wieku,
Te cięższe, te cięższe, panie Marku.
wszystko <laughs> tylko po to, żeby dowiedzieć się, że trzeba uciekać.
Nie te puste.
Bo dotychczas właściwie powiedzieliśmy o powodziach tylko tyle, że płynie duża woda, ale co robić? Co robić, tego jeszcze nie powiedzieliśmy. A co się robi? Po prostu umacnia się to, co istnieje, czyli wały przeciwpowodziowe. Buduje się wokół miast, wokół osiedli, wokół wsi, wokół pól uprawnych duże, spore wały ochronne, które zapobiegają wylewom rzek w tych kierunkach. Co więc robić? No, budować wały w nieskończoność? Nie, bo kiedyś przyjdzie i tak taka fala, która okaże się wyższa od tego wału. No i dlatego wtedy się ratuje ten wał workami, bo wybudować wał nie jest tak łatwo. Z drugiej strony, budując wały, wydaje nam się, że tereny, które żeśmy chronili jako rolnicze, stają się nagle terenami użytkowymi w zupełnie innym sensie, a więc są to tereny pod zabudowę. Są to tereny pod zakłady przemysłowe. I kiedy przychodzi wysoka fala, robi się z tego wielka katastrofa. Nie jest to wylew zalewający łąki, ale ludzi.
Czyli dowiedzieliśmy się tylko tego, że trzeba coś robić. Nie mamy jeszcze recepty, co robić.
No to bez przesady takie recepty są, bo chociażby mogą one wyglądać właśnie tak. Model zapory i zbiornika w Dobczycach. To, co nazywa się zbiornikami retencyjnymi, to jest właśnie sposób na gromadzenie tej wielkiej nadchodzącej fali powodziowej, na sterowanie świadome żywiołem. Wtedy, no oczywiście jest tutaj wybudowana zapora, są jazy, specjalne systemy klapowe i to umożliwia odpowiednią regulację przepływu wody tak, jak życzy sobie tego człowiek. Jest to oczywiście pewien rodzaj wpływania na środowisko, który czasami okazuje się być niebezpieczny, bo po prostu nie zdajemy sobie sprawy ze wszystkich czynników, w jakie ingerujemy, budując tak potężne piramidy bez mała XX wieku, bo to są największe budowle, jakie kiedykolwiek człowiek stworzył.
A no właśnie, budujemy...
I one w związku z tym zmieniają środowisko i w tym dobrym, korzystnym dla człowieka sensie chronią przed powodziami, pozwalają prowadzić jakąś racjonalną gospodarkę wodną, ale równocześnie są czymś obcym w środowisku.
Ale właśnie.
I to jest problem.
Tak, po pierwsze zmieniają krajobraz jako taki, po drugie zaburzają sytuację hydrologiczną na danym obszarze. No po trzecie zaczyna być zupełnie inny stosunek do tego, jakie są stany wód, do prognoz i przewidywań, które mieliśmy do starych układów, prawda? Trzeba tą hydrologię budować od nowa i modele matematyczne. No ale chyba w tym wypadku odpowiedź może być tylko jedna. Jeżeli w grę wchodzi cena ludzkiego życia, cena wielomiliardowych strat, to nie ma alternatywy.
Oczywiście tu jeszcze jedna ważna jest informacja, bo mówi się, że to są budowle nie tylko wielkie, ale i niezwykle kosztowne, może najbardziej kosztowne, jakie buduje człowiek. Warto pamiętać, że zbiornik retencyjny w Goczałkowicach zwrócił się w ciągu kilku godzin, dlatego że zatrzymał wielką falę powodziową, która szła górną Wisłą.
To nawet nie była tyle wielka fala powodziowa, co zagroziłaby spotkanie się tej fali z inną falą z innego dopływu Wisły, prawda? I gdyby się te dwie spotkały, doszłaby do katastrofy, która zalałaby cały Śląsk.
Innymi słowy, od tych ogromnych budowli odwrotu po prostu nie ma.
Nie ma. Z tym, że starajmy się te budowle budować tak, aby jednak nie zakłócać środowiska. Takie rozwiązania naprawdę istnieją. Tak można zrobić, żeby było i ładnie, i skutecznie.
Bez wody człowiek ginie, bez wody ryba nie popłynie, ale i człowiek i ryba mogą jej mieć powyżej uszu, gdy rozszaleją się żywioły. Z morza do nieba, z nieba na ziemię, z ziemi do morza i tak w kółko. Ten cykl reguluje się sam, ale też sam potrafi się rozregulować.
Thames Island suffered worst of all. When the protecting wall was breached, the water came swelling through in a tremendous torrent, smashing homes and sweeping all the porches.
Wtedy człowiek musi się bronić, by wstając z łóżka nie wdepnął w kałużę.
Most of the damage was done and the lives lost, over 100 this year, in the first rush of the flood.
Musi bronić swego życia i dobytku. W tych akurat miejscach akwawita jest raczej niepożądana, jest wręcz groźna, bo wyrwała się spod kontroli.
Rescue was quickly in operation, and all praise is due to those who've been carrying it out.
Są narody, które od zarania swych dziejów mają kłopoty wynikające z braku wody. Są też takie, które mają jej nadmiar. Wyspy Brytyjskie cierpią z powodu niżów powstających nad Morzem Północnym. Ciężkie, ołowiane chmury zwykle napływają tą drogą. Obfite opady i silne wiatry stwarzają wyjątkowo niekorzystne warunki hydrometeorologiczne. Dochodzą do tego morskie pływy, piętrzące wodę u wybrzeży i tłoczące ją w głąb lądu. Ujście rzeki narażone jest wtedy na rozmycie. Bywa, że skotłowane wody Tamizy sięgają Londynu, a raczej bywało. Już przed 100 laty wybudowano na brzegach Tamizy mury oporowe. Stało się tak po zatopieniu dzielnic położonych tuż nad rzeką. Umieszczono też płaskorzeźby lwich głów i dorobiono do nich legendę. Dopóki lwy piją wodę Tamizy, dopóty Londyn będzie suchy. Trzeba przyznać, że oryginalne wodowskazy spełniały rolę ostrzegawczą znakomicie. Chyba że w górach padały ulewne deszcze. Wtedy ani mury oporowe, ani lwy nie mogły pomóc. Rzeka była niesforna, a niewielka różnica wysokości pomiędzy poziomami jej koryta i morza stwarzała ciągłe kłopoty. Nie było innej rady, jak przegrodzić tor wodny i stworzyć barykadę pomiędzy morzem i miastem. Tak powstały bariery na Tamizie. W dno rzeki wbito setki tysięcy pali, by najpierw ścisnąć, a potem przegrodzić nurt. Z brzegów wysuwano liczne mola dochodzące prawie do osi rzeki. Lano tysiące ton specjalnego wodoodpornego cementu. Rzeka powoli wstrzymywała swój bieg. Ale przecież nie o to chodziło, by zlikwidować rzekę. Rocznie 40 tysięcy statków i barek wpływało jej nurtem do londyńskiego portu. Przegrodzenie koryta wstrzymałoby zatapianie miejskich brzegów, ale zupełnie sparaliżowałoby towarowy ruch na wodzie. To niestety nie było to. Od czegoż jednak inwencja? W głównym nurcie, w środku każdej tamy, powinny stanąć wodne bramy, które wpuściłyby nadmiar wody spływającej z gór i wszystko, co przypłynie od strony ujścia. Modelowe rozwiązania znalazły odbicie w rzeczywistości. Ze stali i betonu powstały kołowe i cylindryczne wrota, które w ciągu 15 minut od sygnału o nadchodzącej powodzi przegradzały koryto rzeki.
Ich stworzenie nie było sprawą prostą. Jak każda budowla hydrotechniczna, musiały być szczelne, co przy wielkich rozmiarach sprawiało ogromne kłopoty. Niezwykła precyzja wykonania elementów, ich transport do miejsca przeznaczenia i ułożenie we właściwej pozycji były zadaniami dla tytanów. I wszystko musiało działać bez awarii. Żadne zacięcie nie wchodziło w rachubę, żadna awaria napędu nie mogła się przytrafić. Siła i precyzja to hasło było przewodnim mottem tej budowli. Naukowcy mawiają, że ilość zatrzymanej energii jest miarą takich przedsięwzięć naukowych i technicznych. Energii, która zostanie zastopowana w swym biegu i już nie wyrządzi ludziom krzywdy. Ideałem byłoby jej praktyczne wykorzystanie, ale to już inna opowieść.